Nasza historia rozpoczyna się tu, w koszalińskiej katedrze. Na jednej ze ścian wieży katedry w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym odsłonięta została tablica pamiątkowa poświęcona Polkom z Powstania Warszawskiego, które były więzione w Koszalinie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym. Tablicę ów stworzył znany koszaliński rzeźbiarz Zygmunt Wujek. I co więcej? Otóż niewiele. Nikt nie zna szczegółów tej historii. Kim były te kobiety? Skąd się wzięły w naszym mieście i co tutaj robiły? My postaramy się przytoczyć Państwu tę historię.
Baczność! Czołem, panie poruczniku. Melduję pododdział Armii Krajowej gotowy do powstania.
Dziękuję stąpić.
Spocznij.
Panie poruczniku, melduję pododdział Wojskowej Służby Kobiet. Stan osiem, dwie nie dotarły.
Dziękuję stąpić.
Spocznij.
Apteczki pełne, opaski przygotowane?
Opaski gotowe, apteczki pełne. Zapas medykamentów na około dziesięć dni.
dziesięć dni, myślę, że to jest lekka przesada. Góra dwa trzy dni, Warszawa będzie wolna. Zaczynamy za kwadrans. Równo o siedemnastej. Wydawać opaski.
Rozkaz.
Yy, jeszcze jedno, sanitariuszki idą za oddziałem do miejsca walki.
Tak jest.
Wykonać. A, Hanka, zetrzyj mi tą szminkę z ust. Idziesz do walki, a nie do Adri na randkę.
Rozkaz.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty był przełomowy dla Polski w drugiej wojnie światowej. Niemcy przegrywali wojnę i wycofywali swoje wojska na zachód pod naporem Armii Czerwonej. Niestety Związek Radziecki nie niósł nam wyzwolenia, a jedynie ponure widmo kolonizacji i komunizacji kraju. Polskie państwo podziemne wraz z Armią Krajową postanowiły wystąpić naprzeciwko Armii Czerwonej jako gospodarz tych ziem i legalny przedstawiciel narodu. Narodził się pomysł, aby wywołać w Warszawie powstanie, które zaplanowano na pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku z nadzieją wyzwolenia samodzielnie stolicy. Naprzeciw uzbrojonym po zęby oddziałom niemieckim stanęło około dwudziestu tysięcy żołnierzy Armii Krajowej, z czego tylko co dziewiąty posiadał broń.
siedemnasta, zaczynamy. Przeładować broń! Przygotować się! Za mną!
Mimo słabego uzbrojenia i nikłego doświadczenia bojowego, powstańcom udało się wyzwolić większość dzielnic Warszawy. W mieście wybuchła atmosfera euforii i radości. Wszędzie wywieszano biało-czerwone flagi. Warszawiacy po raz pierwszy od czasów okupacji poczuli wolność. Około jednej czwartej wszystkich powstańców stanowiły kobiety. Pełniły przeróżne funkcje. Były sanitariuszkami, kucharkami, łączniczkami, minerkami. Ładowały amunicję, przenosiły granaty oraz zaopatrzenie. Stanowiły również poważne wsparcie dla ludności cywilnej.
Sanitariuszki poświęcały się, pozostając z rannymi i umierającymi w szpitalach. Trwały przy nich dzielnie, nawet gdy wiedziały, że nadciągają niemieccy żołnierze. Były zawsze na pierwszej linii frontu. Istnieje wiele doniesień mówiących o bezprzykładnym oddaniu, sile, bohaterstwie, odwadze i determinacji. Było to największe poświęcenie w historii obecności kobiet w Wojsku Polskim.
Nie ma mojego! Zostawcie go, proszę! On go nie ma! Zostaw go! Zostaw! No!
Dawaj go! Szybciej, do rannego!
Zostaw go!
Do rannego! Ładuj amunicję, szybciej! Niemcy pod budynek podchodzą.
To ostatnie!
Jak ostatni? Miałeś całą torbę! Jak ostatnie?
Nie ma już, rozumiesz?
No dawaj, co jest, szybciej!
Niemcy są w budynku!
Dziewczyny, rannego na noszy, Kuba do okna, osłaniamy. Marysia, broń! Szybciej, szybciej! Osłaniamy ogród!
Nisko! Nisko! Uciekaj, uciekaj! Uciekaj! Magda! Uciekaj, uciekaj, ja wezmę! Szybciej!
Dobra, Kuba! Wycofujemy się.
Jeszcze dołem! Nie chodź tam!
Kuba, osłaniaj!
Powstanie upadło drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, nie doczekawszy się pomocy ze strony sowieckich sojuszników. Miasto zostało zniszczone w dziewięćdziesięciu procentach, zginęło prawie dwieście tysięcy ludzi. Wszyscy żołnierze Armii Krajowej poszli do niewoli, w tym około trzech tysięcy kobiet żołnierzy A K zostało wywiezionych do obozów jenieckich.
Mit der Abgabe der Waffen ist unter einer der blutigsten Episoden dieses Krieges, die die Millionenstadt Warschau in ein Trümmerfeld verwandelte und Zehntausende das Leben kostete, der Schlussstrich gezogen. Warschau wurde somit zum Sinnbild des Betruges eines kämpfenden Volkes durch die Angloamerikaner.
Wiele kobiet zdecydowało się wyjść z Warszawy wraz z ludnością cywilną. Ich los okazał się jednak o wiele trudniejszy niż żołnierzy, którzy posiadali status jeńców wojennych. Niemcy potraktowali ich jak najtańszą siłę roboczą, niewolników, i wywieźli w głąb trzeciej Rzeszy do ciężkich prac przymusowych.
Aussteigen! Die polnische Mädchen. Komm! Ja. Aussteigen! Los! Du, komm! Aussteigen! Los! Los!
Du, du, ab!
Junge Banditen. Ja. Mädchen.
Raus!
Ja.
Was ist das? Komm her. Was ist das? Was ist das?
Nie, proszę cię, nie, nie zabijaj jej. Proszę. Nie.
Mach nichts!
Do Koszalina również trafiła duża grupa ludzi przywiezionych z Warszawy. W październiku i listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do niemieckiego miasta Köslin, jak się nazywał wtedy Koszalin, w kilku transportach została przywieziona grupa około dwustu kobiet i dzieci, w tym wiele kobiet biorących czynny udział w Powstaniu Warszawskim.
Wir haben einen Transport polnische Banditen, nur Mädchen.
Mädchen.
Ja.
Brille.
Ein Sturmann, komm her. Lesen für alles.
Unser hochverehrter Geblieben Adolf Hitler hat gemutig von dem Begnadigungsrecht einen Gebrauch gemacht und Amnestie sowohl für eure Verbrecher und Bestrafen gegen dem Dritten Reich als auch auf Brüch der jämmerlichen Ergebung alle gnädigst zu erlassen gerucht. Dank der Gnade unseres Führers darf ihr hier in Köslin dank der mühsamen Arbeit zu dem Einigungsdick des Reiches Beitrag leisten und eure Verbrecher Schulden ausgleichen. Trotz eurer Niederträchtigkeit und der Vertrauenssangeln haben sich die Einwohner der Stadt Köslin entschieden. Vergesst nicht, dass ihr verdient seid uns als Verdichte vergenommen wird. Jede Flucht oder Betragungssuch wird mit aller Strenge verliehen und mit Todesstrafe gestraft.
Ta nowa, duża grupa robotników przymusowych została rozlokowana przez Niemców w kilku punktach naszego miasta. Znajdujemy się na ulicy Jana z Kolna. Dziś jest tu parking, ale w czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym roku stały tu baraki, w których mieszkały kobiety przywiezione ze stolicy. Były to zimne, drewniane budynki z pozbijanymi z desek raczej narami niż łóżkami i minimalnym, prowizorycznym wyposażeniem sanitarnym.
Mało gościnny ten Koslin. Prusy. Najgorsze miejsce w całym Reichu.
Mogło być gorzej. Sporo warszawiaków wywieźli prosto do Auschwitz. No nie będzie źle. Damy radę. Wojna się skończy za parę miesięcy.
Tak? I gdzie pójdziemy? Cała Warszawa w gruzach.
Ukryłaś opaskę? Niemcy jakby ją znaleźli, to by nas rozstrzelali.
Chciałam mieć chociaż jedną cenną rzecz z powstania. Coś naszego. Z tym tu nam będzie łatwiej.
Innym miejscem są obecne tereny przemysłowe na ulicy Mieszka Pierwszego, a dokładniej teren dawnej fabryki mebli. Fabryka ta należała za czasów niemieckich do Ericha Bunde, który udostępnił ją na potrzeby przemysłu zbrojeniowego trzeciej Rzeszy. Między innymi tu były produkowane rakiety V jeden. Produkcja tych rakiet wymagała bardzo dużej ilości pracowników przymusowych. Czy Polki z Powstania Warszawskiego brały udział w produkcji rakiet V jeden? Tego nie wiemy. Bardzo możliwe, że tak. Pewne jest natomiast to, że były wykorzystywane do remontu linii kolejowej na trasie Kołobrzeg-Koszalin. Wiemy o tym dzięki relacji polskiego pracownika przymusowego Józefa Gębki, na którą natknęliśmy się w archiwach Polskiego Radia Koszalin.
Po Powstaniu Warszawskim w Koszalinie znalazła się bardzo liczna grupa dziewczyn. Dziewczyn z, w lagrze tutaj przy ulicy Mieszka Pierwszego. Te dziewczyny właśnie pracowały przy torach kolejowych prowadzących do Kołobrzegu. No, w pewnym okresie pracowały na wysokości Dobrego, tam na wysokości Mścic. I tam żeśmy organizowali dla nich szczególnie pomoc. A więc pełne kosze żeśmy nosili i chleba, i rozmaitych produktów trwałych, kiełbasy, słoniny, to wszystko, cośmy mogli ukraść.
Hej, dziewczyny! Hej, dziewczyny! Skąd jesteście?
Z Warszawy. Wszystkie z Warszawy. A ty?
Ja ze wsi, spod Radomia. A co was tyle z tej Warszawy nawieźli? I to jeszcze pilnują?
No co ty? Ty nic nie wiesz? W Warszawie było powstanie przeciwko Niemcom. Przez dwa miesiące Warszawa była wolna, rozumiesz? Laliśmy szkopów ile wlezie. Tylko te Sowiety wredne, zamiast przyjść z pomocą, to stali i patrzyli na Pradze. Powstanie upadło, ale cośmy się nawojowali, to nasze. Cały świat się dziwił, jak Warszawa bije szkopa.
My nic nie wiedzieliśmy, nic nie słyszeliśmy. Ale się chłopaki zdziwią, jak się dowiedzą. Może coś potrzebujecie? Mogę wam coś załatwić.
Jedzenie jakieś. Jak można. Karmią słabo. Mszczą się szkopy i myślą, że nas głodem złamią. No i coś do higieny? Jak się uda? Wiesz, my same kobietki.
Dobrze.
No, głowa do góry. Niemcy przegrają wojnę niedługo.
Musieliśmy ich zadowolić, skoro w końcu nam kartkę zostawiły, że, że my nie tylko tego chcemy, ale również ziemniaków, bo ziemniaków nie mamy w obozie. Tak, no, z tymi ludźmi utrzymaliśmy długi kontakt, nawet do dnia dzisiejszego. Jedna z nich mieszka w Bydgoszczy, wyszła za mąż za kolegę stąd. Yy, pracowały dziewczyny nie w strojach roboczych, tylko w futrach, tak jak je wywieziono z Warszawy, w pantoflach na wysokich obcasach.
Polki z Powstania Warszawskiego więzione w Koszalinie niosły robotnikom przymusowym otuchę. Były emanacją hartu, ducha i optymizmu.
Zarażały wolnością, której doświadczyły przez dwa miesiące powstania w Warszawie. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do miasta Köslin wkroczyła Armia Czerwona i rozpoczął się nowy okres w jego dziejach. Od maja czterdziestego piątego możemy mówić o początku polskiej historii naszego miasta. Znaczna część kobiet postanowiła opuścić nasze miasto i pojechać do Warszawy, aby odszukać swoich bliskich. Ale były też kobiety, które wiedziały, że Warszawa leży w gruzach i postanowiły tutaj budować swoje nowe życie. Część z nich, głównie te, które były sanitariuszkami, zaangażowała się w tworzenie Polskiej Służby Zdrowia. Ich obecność tutaj to istotny ślad powstańczej walki w naszym mieście. Nie zapominajmy o tym.